Mamy więc słowo prorockie jeszcze bardziej potwierdzone, a wy dobrze czynicie, trzymając się go niby pochodni świecącej w ciemnym miejscu, dopóki dzień nie zaświta i nie wzejdzie jutrzenka w waszych sercach. Drugi list Piotra, pierwszy rozdział, 19 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Jestem królem królów i panem panujących, który zamieszkuje olśniewające światło. Jestem Twoim pasterzem, towarzyszem i przyjacielem, jedyną osobą, która nigdy nie puszcza Twojej dłoni. Czcij mnie w moim świętym majestacie. Zbliż się do mnie i odpocznij w mojej obecności. Potrzebujesz mnie i jako Boga, i jako człowieka. Tylko moje wcielenie w to dawne pierwsze Boże Narodzenie mogło doprowadzić do zaspokojenia Twoich rozlicznych potrzeb. Skoro uciekłem się do tak skrajnych środków, możesz być pewien, że miłościwie dam Ci wszystko, czego potrzebujesz. Starannie pielęgnuj swoje zaufanie do mnie jako Zbawiciela, Pana i Przyjaciela. Masz dostęp do wszystkich moich dóbr. Co więcej, postanowiłem żyć w Tobie. Ciesz się wszystkim, co dla Ciebie czynię, a moje światło będzie opromieniać świat za Twoim pośrednictwem.